Zachęcam tych, którzy stoją, chodźcie do środka, bo potem już będzie tylko gorzej. Potem już będzie tylko coraz mniej miejsc. A tu jeszcze są w środku miejsca, tu są, w drugim rzędzie są miejsca, tam widzę za Karolinką są miejsca, koło Kasi, tu gdzieś koło, o, obok Moniki są miejsca. Chodźcie, chodźcie.
Raz, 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 raz.
Zapraszam was bardzo serdecznie, usiądźcie, bo potem będzie kłopot z miejscem.
Nie wiem.
Chciałbym dzisiaj, na ile się to da krótko, was przywitać fragmentem drugiej Księgi Kronik z dwudziestego rozdziału. Po tych wydarzeniach ruszyli Moabici, Ammonici, a z nimi także niektórzy Maonici na wojnę z Jehoszafatem. Jehoszafat to był król e, Judy. I przyszli posłańcy do Jehoszafata z doniesieniem. Ruszyło przeciwko tobie wielkie wojsko z tamtej strony morza, z Edomu, i oto stoją już w Szeson Tamar, to jest w En-Gedi. Wtedy Jehoszafat zląkł się i postanowił zwrócić się do Pana. Ogłosił też post w całej Judzie. Zebrali się więc Judejczycy, ażeby zwrócić się do Pana o pomoc, również ze wszystkich miast judzkich przyszli, aby szukać Pana. I tutaj w tym dłuższym fragmencie jest modlitwa, jaką zwrócił się Jehoszafat do, do Pana w tej trudnej sytuacji, kiedy trzy praktycznie narody ze sobą sprzymierzyły się przeciwko, przeciwko niemu i postanowiły napaść na jego, i najechać i zgromić jego królestwo. A wtedy pośród tego zgromadzenia Duch Pański spoczął na Jochazielu, synu Zachariasza, syna Benajasza, syna Jeala, syna Mataniasza, Lewicie z potomków Asafa. I ten rzekł: posłuchajcie uważnie wszyscy Judejczycy i wy, mieszkańcy Jeruzalemu, i ty, królu Jehoszafacie. Tak mówi do was Pan. Wy się nie bójcie i nie lękajcie tej licznej tłuszczy, gdyż nie wasza to wojna, ale Boża. Jutro zejdźcie naprzeciw nich, pójdą oni stokiem Sis, a natkniecie się na nich na skraju doliny przed pustynią Jeruel. Nie waszą rzeczą będzie tam walczyć, ustawcie się tylko i stójcie i oglądajcie ratunek Pana. O Judo i Jeruzalemie, nie bójcie się i nie lękajcie się. Jutro wyjdźcie przed nich, a Pan będzie z wami.
Wtedy Jehoszafat pochylił głowę twarzą do, aż do ziemi, a także wszyscy Judejczycy i mieszkańcy Jeruzalemu padli przed Panem, oddając pokłon Panu. Lewici zaś z rodu Kehatytów i z rodu Korachitów wstali, aby chwalić Pana, Boga Izraelskiego, głosem nader donośnym. Wstawszy wcześnie rano, wyruszyli, Jehoszafat stanął i rzekł: Słuchajcie mnie, Judejczycy, mieszkańcy Jeruzalemu. Zawierzcie Panu, Bogu waszemu, a ostaniecie się. I zawierzcie Jego prorokom, a, a poszczęści się wam. A naradziwszy się z ludem, wyznaczył śpiewaków dla Pana, którzy odziani w święte szaty mieli kroczyć przed zbrojnymi i śpiewać hymn pochwalny: Wysławiajcie Pana, albowiem na wieki trwa łaska Jego. Gdy tylko zaczęli śpiewać radosne pie- pieśni pochwalne, Pan nastawił zasadzkę na Ammonitów i Moabitów i mieszkańców pogórza Seir, którzy ruszyli na Judę i zostali pobici. I ta zasadzka wyglądała tak. Ammonici i Moabici wystąpili bowiem przeciwko mieszkańcom pogórza Seir, aby ich doszczętnie wytracić. A gdy wybili mieszkańców Seir, dopomogli sobie nawzajem do zguby. Gdy zaś Judejczycy doszli do wieży strażniczej u wejścia na pustynię i spojrzeli na tłuszczę, oto wszędzie leżały trupy na ziemi i nikt nie ocalał. A gdy Jehoszafat i jego lud zbrojny zabrali się do zagarniania łupu, znaleźli wiele bydła, różnego mienia, szat i kosztownych naczyń i nabrali tego tyle, że nie mogli unieść. Trzy dni zagarniali łup, gdyż był tak obfity. Czwartego dnia zgromadzili się w dolinie Beraka, tam bowiem błogosławili Pana, dlatego, dlatego miejscowości tej nadali nazwę Dolina Beraka i nosi ją ona do dnia dzisiejszego. Potem powrócili wszyscy mężowie judzcy i jeruzalemscy na czele z Jehoszafatem do Jeruzalemu. Wrócili radośni, gdyż Pan uradował ich z wyzwoleniem od ich nieprzyjaciół. I wkroczyli do Jeruzalemu przy dźwiękach lutni i cytr i trąb i poszli do świątyni pańskiej. I padł strach przed Bogiem na wszystkie królestwa ziem, gdy usłyszano, że Pan walczył z nieprzyjaciółmi Izraela. A królestwo Jehoszafata zażywało spokoju, którego jego Bóg zewsząd mu użyczył. E, chciałem wam powiedzieć, że każdy z nas, każdy z nas staje w miejscu swojej walki. Jedyne, co do nas należy, Co należało do roli tutaj Jehoszafata i jego ludu, to były dwie rzeczy. Porzucić lęk i wychwalać Boga. Jedyną rzeczą, z którą my powinniśmy walczyć, to ze strachem, który jest w nas. Z lękiem. Dlatego, że walka jest wygrana przez Pana. To, co nas pogrąża, to nasz strach, a nie walka, nie zwycięstwo, bo zwycięstwo jest zagwarantowane. Strach, lęk, który jest w nas. A wtedy pośród tego zgromadzenia Duch Pański spoczął na Jechazielu, synu Zachariasza, syna Benajasza, i ten rzekł: posłuchajcie uważnie wszyscy Judejczycy i wy, mieszkańcy Jeruzalemu. I ty, królu Jehoszafacie, tak mówi Pan, wy się nie bójcie, nie lękajcie tej licznej tłuszczy. Nie bójcie się i nie lękajcie, gdyż nie wasza to wojna, ale Boża. W Jezusie Chrystusie Bóg odkupił nas. Amen? Dał nam zwycięstwo. Jedyną rzeczą, z którą my się zmagamy, to jest strach, który jest w nas. Strach, lęk, który powoduje, że nie stajemy wiarą, że nie stajemy, nie bierzemy tego zwycięstwa, które jest w nas. Tylko poprzez lęk dajemy, jak to mówi Biblia, tyły wrogowi. Odwracamy się i uciekamy. Ta historia pokazuje jeszcze jedną ważną, ważną rzecz, którą chciałbym was zachęcić teraz właśnie na tym miejscu. Nie wiem, czemu to tak sprzęga. Ciągle?
Przycisz na jedynce.
Okej, za głośno mówię. E, tą rzeczą, do której was chcę i siebie na, na tym miejscu zachęcić, e, to jest e, ta druga część. Lewici zaś z rodu Kehatytów i z rodu Kerachitów wstali, aby chwalić Pana, Boga Izraelskiego, głosem nader donośnym. Wstawszy wcześnie rano, wyruszyli na pustynię Teko, a gdy wyruszyli, Jehoszafat stanął i rzekł: słuchajcie mnie, Judejczycy, mieszkańcy Jeruzalemu, zawierzcie Panu Bogu waszemu, a ostaniecie się, zawierzcie Jego prorokom, a poszczęści się wam. A naradziwszy się z ludem, wyznaczył śpiewaków dla Pana, którzy odziani w święte szaty mieli kroczyć przed zbrojnymi i śpiewać hymn pochwalny: wysławiajcie Pana, albowiem na wieki trwa łaska Jego. Gdy zaczęli śpiewać radosne pieśni pochwalne, Pan nastawił zasadzkę na Amonitów. Amen.
Kiedy Boży lud wszedł w uwielbienie, oddali chwałę Bogu, zaczęli oddawać chwałę Bogu, wznosili radosne pieśni i nader głośno chwalili Pana. Pan zasadził zasadzkę. Pan nasadził się na, na, na zbrojnych. E, ja nie wiem, jak to zrobił, ale z tego tu wynika, że e, nieźle skłócił ich między sobą, e, bo oni jeden na drugiego napadli. Najpierw e, w dwóch napadli na tego trzeciego, a potem między sobą się wytracili. Kiedy Izrael doszedł do tego miejsca, gdzie miała być bitwa, oni już wszyscy byli martwi. Amen? Bóg załatwia sprawę za nas. Załatwił sprawę w Jezusie Chrystusie za nas. Jedyną rzeczą, jaką my mamy zrobić, to przestać się bać. Przestać się bać, że jesteśmy sami i sobie nie poradzimy. Jehoszafat się wystraszył, bo e, wojska były bardzo liczne. E, On wiedział, że to jest poważna walka. I jedyne, co zrobił, to zwrócił się do Pana i ogłosił post. Ogłosił post i zwrócił się do Pana, aby Bóg w tej walce stanął po jego stronie. I chciałbym sobie i wam powiedzieć, ale również mam przekonanie w sercu, że to, są, to jest e, e, dzisiaj szczególne słowo do, e, do wielu osób z nas. Nie bójmy się walki, którą staczamy. Nie bój się walki, którą staczasz. E, Bóg stoi po twojej stronie. Zaufaj Mu i porzuć lęk. Nie zgadzaj się na lęk w swoim życiu. Nie zgadzaj się, aby lęk dyktował ci warunki jakie, jak, e, twojego życia. Nie zgadzaj się, by lęk powodował, że będziesz decydował pod jego wpływem o swoim życiu. Bóg jest zwycięzcą. Bóg stoi po twojej stronie. Amen? Nie ma ucieczki przed walką. To już ostatnie słowo i zaczniemy uwielbiać. Nie ma ucieczki przed walką. Kiedy Dawid e, był w czasie, kiedy królowie zwyczajnie e, mieli zwyczaj w tym czasie chodzić do, na wojnę, Dawid co zrobił? Pozostał w domu. Nie stoczył tej wojny. Nie stoczył tej walki. Pozostał w domu. I jego następstwem tej decyzji był grzech, który popełnił z Batszebą. Tego, że nie poszedł walczyć.
Jeśli chcesz się wycofać, nie chcesz walczyć, jeśli stajesz w miejscu, w którym musisz zadecydować, to pamiętaj, że Bóg stoi po stronie walki. Bóg się nie wycofuje. Jeśli się chcesz wycofać, jeśli chcesz dać tyły, to pamiętaj, że następstwem będzie to, co zrobił Dawid. Dawid odwrócił się od miejsca, w którym miał walczyć i poszedł w stronę grzechu. A potem musiał zbierać następstwa tego grzechu, który był. Dlatego dzisiaj wierzę, że Bóg chce do nas przemówić, że byśmy stawali do walki. Stawajmy do walki, wznosząc uwielbienie dla Niego, oddawając Mu chwałę i przeciwstawiając się własnym lękom, wierząc, że Bóg jest po naszej stronie. Amen. Do Jozuego, zanim, e, kiedy Bóg posyłał Jozuego, kiedy wyznaczał mu zadanie, następstwo Mojżesza, co do niego powiedział? Nie bój się i nie lękaj, ale niech słowo moje dniem i nocą będzie w twoim sercu, w twoim myśle. Nie bójmy się. Nie bójmy się. Strach jest tym, który wiąże nas. Strach jest tym, który powoduje, że nie decydujemy o swoim życiu tak, jak Bóg by chciał. Tylko wybieramy e, tą cząstkę, która, która jest często e, niewłaściwa dla nas. Nie jest tym miejscem, w którym powinniśmy się znaleźć. E, I nie mówię tego tylko dlatego, że Boże Słowo tak mówi, ale wiem, bo sam tak, sam tak robiłem. I wiem, ile rzeczy straciłem w życiu. Wiem, ile rzeczy, ile wojen przegrałem. Nie dlatego, że Bóg chciał, żeby przegrał, tylko dlatego, że miałem niewłaściwą postawę. Nie stawałem e, wiarą, tylko stawałem patrząc na swój strach i na lęk. E, nie wiem jak wy, ale ja mam dość. Dość. I trzeba mieć dość czegoś w życiu, żeby powiedzieć koniec. Bóg jest Bogiem zwycięstwa. Nie wstydźmy się tego mówić, że Bóg jest Bogiem zwycięzcą. Amen? Amen. Powstańmy. Oddajmy Bogu chwałę. Jeśli to słowo do ciebie przemawia, to jest to słowo prorocze do ciebie dzisiaj, abyś ty nie bał się, ale abyś stanął po stronie walki, a Bóg będzie walczył za ciebie. I teraz wznieś chwałę dla swojego Boga.